Dodatkowo możemy edytować wstążkę. Gdy kliknę prawym w dowolnym miejscu wstążki, mogę wybrać Dostosuj wstążkę. I tutaj na podobnej zasadzie wybieram miejsce, które chciałbym edytować. Mogę przesuwać, mogę zmienić nazwę danej sekcji, danej funkcji. Mogę także wybrać z dostępnych akcji i miejsc coś, czego mi brakuje i dołożyć do mojego menu. Czyli jeśli znajdę na przykład lista nabycia, chciałbym dodać, no to dodam i mogę na przykład przesunąć w górę. Tu podobnie muszę kliknąć, żeby nam się tutaj te zmiany pojawiły. I tak jak widać, lista nabycia, czyli raport, doszedł nam tutaj do wstążki zarządzania. Możemy także wpłynąć na wielkość ikony, która się wyświetla przy danej funkcji. Wybierzmy listę nabycia. Jeśli zmienimy na mały rozmiar ikony, system pokaże to w ten sposób. Oczywiście możemy w ten sposób edytować całą wstążkę, każdą z zakładek, którą tutaj mamy. Mamy odzwierciedloną tutaj w menu.